Zobaczcie, co tu się dzieje. Fajna dostawa od Mikado, piękne płocie, ale tym zajmiemy się kiedy indziej, bo dzisiaj Marcin, stary paszokowiec, opowie nam o nowym robactwie, które opanowało Zadziora.
Paszokowiec.
Proszę bardzo, mamy tutaj piękną paletę kolorystyczną. Czego właściwie? Co to, Marcinku, jest?
Co to jest? To jest przynęta na paszoki.
Przynęta na paszoki, pokaż, zaprezentuj.
<laughs> Dokładnie.
Otworzysz?
Longwormy. O zapachu sera, nie wiem, czy o smaku też sera, nie próbowałem.
Spróbujemy?
Nie, lepiej nie.
Lepiej nie. Ogólnie to, jak widzicie, to jest imitacja takiego małego gnojaczka. Pachnie, no pachnie tak jak chrupek serowy. Ja już to pokazywałem na moim kanale dzisiaj, ale tu jeszcze sobie o tym więcej opowiemy.
Nie smakujemy jednak?
No jak masz ochotę, to chapnij sztukę. Bo słuchajcie, od razu się pojawiły pytania, jak to zbroić. Czyli jak zawsze w takim wypadku. Dobrze, to mamy te... I w jakich kolorach mamy te robaczki? Widzę.
Biały, róż, żółty, pomarańczowy, zielony, taka jasna zieleń. I jeszcze taki trochę, o, czarny jest taka jakby zgniły
Tak, ten kolorek jest... Zobaczcie. To jest bardzo fajny kolorek. I od razu podpowiem, no bo tak, bo paszoki paszokami oczywiście wszystkie pachnące przynęty na paszokach się rewelacyjnie sprawdzają, ale aż się prosi, aby takiego robaczka uzbroić w główkę dżigową i pójść nad Wisłę i sprawdzić, czy przypadkiem klenik, jazik, okonek by się tym również nie zainteresował. A jak powąchałem takiego obłego robala, bo zaraz je pokażemy, to sobie od razu pomyślałem o jeszcze jednej rybie, o brzanie. Dobrze, ale to zaraz do tego dojdziemy, bo to no, mamy tutaj takie imitacje gnojaczków, a tutaj mamy imitację pędraków, czyli klasyczna przynęta na pstrągi tęczowe, magot.
magot.
Też zaprezentujesz, otworzysz?
Pewnie. 4,2 cm.
O, tak to wygląda. Tłuściutki robal w przeróżnych kolorach, bo od kolorów bardzo jaskrawych, tutaj od razu wzrok przypomina też ten kolor, przyciąga kolor żółty.
Kukurydza taka, nie?
Taka kukurydza, tak, ale są też kolorki bardziej stonowane. Tak będzie łatwiej.
10 sztuk w opakowaniu.
I czarne, i niebieskie, i szare. No zawsze można sobie coś tam dobrać, nawet białe tam widać. No jest tego naprawdę sporo. Można powiedzieć, że Mikado się faktycznie postarało.
Postarało.
Tak. No i teraz przejdźmy do zbrojenia. A te magoty są w dwóch rozmiarach chyba, tak?
Tak, jest jeden w rozmiarze 3,4 cm.
Nie, przepraszam. Tak, 3,4 i 4. Chyba mi podmieniłeś.
To ja tu nic specjalnie nie podmieniłem.
Tak. <laughs> Tak, 4,2.
4,2. Okej.
Dokładnie.
Dobra, przejdźmy do zbrojeń. No bo na takiej zwykłej, klasycznej paszokarni, gdzie jest metr do 1,5 metra, to się prosi uzbroić to w sam hak i próbować wyrzucić to ciężarem przynęty. Jest to możliwe jak najbardziej, bośmy w ten sposób łowili, ale można też uzbroić troszeczkę ciężej. Właśnie jakbyśmy chcieli łowić w rzece albo w jakimś głębszym zbiorniku. To co, opowiesz szybko o zbrojeniach?
No tak, no dobra. O zbrojeniu na przykładowo longworma. Czyli go niektórzy mają troszkę cięższe wędki, bo nie zawsze wszyscy mają te wędki na przykład do 4, do 2 gramów, no to można klasycznie na główkę jigową i by było do longwormów haczyk numer, tak, do gnojaczków będzie rozmiar dwójeczka.
Mhm. Czyli do gnojaczków. Mhm.
I tak do 2 gramów można zbroić.
Okej.
Jeśli chodzi na przykład o łowienie takimi delikatniejszym sprzętem, no to będzie hak, taki akurat pod czeburaszkę to jest czwórka, rozmiar 4.
Okej. Dobra. To mamy, to mamy. Co dalej?
Teraz będzie magot. W tym mniejszym, no to będzie główka szóstka.
Mhm. Okej.
Tak, i do tego będzie hak bez obciążenia, no to 6 gramów. Też można pod czeburaszkę.
Okej, dobra. To Marcinku, jakbyś mógł tam podejść, bo ktoś tutaj nas odwiedził.
Dobrze, już idę.
Ja tylko Wam jeszcze powiem o sposobach zbrojenia. No bo na przykład takiego robaka gnojaczka, a tu sobie pozwolę wyciągnąć, żeby Wam pokazać. O, bo to możemy sobie tak, możemy sobie założyć go na przykład w połowie, uzbroić hakiem, po prostu go hakiem przebić i on tak się będzie nam pyrkotał przy podciąganiu. Można go założyć za końcówkę i też tam sobie jakoś będzie pracował. No i oprócz tego, że możemy go uzbroić główką jigową i łowić nim w opadzie, czy na przykład dropshotem, To możemy, i myślę, że to by się bardzo ładnie sprawdziło na bocznym troku. Ale to są tylko domysły, to są tylko nasze domysły, bo my żeśmy tymi przynętami jeszcze nie łowili. Marcin je wypatrzył w katalogu i stwierdził, że koniecznie trzeba to zamówić. A jak ja to powąchałem, no to stwierdziłem, że to był bardzo dobry pomysł. A jak na to wyniki wędkarskie, to podejrzewam, że Wy nam bardzo szybko o tym powiecie. No. Tak więc to byłoby na dzisiaj wszystko. A o pozostałych przynętach od Mikado opowiemy sobie w najbliższym czasie.
Czyli cena początkowa jest 435 zł, teraz 379 też jest
Trzymajcie się. Hej.
Czyli te dwie wędki.